Hej, witajcie w kolejnym filmiku na tym kanale. A dzisiaj nagrywam dla Was nową lalę Reborn. Pokażę Wam jej detale, no i tego co wam. Ale pokażę Wam ją jeszcze normalnie. E, będzie po kolei ściągać bluzeczkę, jakieś spodenki, a więc e, zabieramy się do filmiku, ale zanim się zabierzemy, to chcę Wam powiedzieć o jednym, czyli o tym, że mam drugi kanał i nazywam się tam Amelciaa T V, tylko że tam jest e, Amelcia, A A, przez dwa A. E, będzie link, będzie, znaczy, no będzie, napiszę w opisie i będziecie wiedzieli, a więc nie przedłużając, to
Tu widać już nóżynki. Mamy nasze kochane nóżki. E, my teraz je zobaczymy. E, będziemy odpatrzeć i zobaczycie jej nóżki. Ma nóżki piękne, po prostu śliczne. Zaraz Wam pokażę bliżej w kamerce. Tylko muszę oj, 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 poprawić. O. O. I tak Lala ma czapeczkę, więc jej na razie nie zobaczycie. Mm. Widzicie, tutaj ma, ma bardzo ładnie wyrzeźbione. Tu ma takie stópki, po prostu ma e, świetnie wyrzeźbione. Tutaj takie te, takie malutkie paluszki. E, bardzo ładnie wyrzeźbione. Tutaj ma nawet takie fałdki jak u niemowlaczka. E, tutaj ma e, też nóżkę i ma tak samo takie same wzorki na stópce, paluszki ułożone i tyle. I ta lala jest dosyć spora, powiem. Dalej mamy... Co my dalej mamy? Odpinamy body raczej. I tutaj już widzimy... O. To te nóżki są całe. Jak widzicie, całe są tutaj. Mogę nawet rozpiąć. E, posiada sznureczki, które spokojnie można schować w ubranka i nie będzie ich widać. Tak to tutaj wszystko jest ślicznie, świetnie i dobrze. Teraz tak zrobię. I przechodzimy do dalej, dalszej części.
Em, przeniosłam się teraz na łóżko. Widzicie już lepiej tutaj nóżki. I teraz zabieramy się dalej. Specjalnie wzięłam pieluszkę na główkę, żebyście nie widzieli em, jeszcze główki. Dobrze, teraz em, em, jak chcecie, no, że mogę już pokazywać em, łapkę. Jak widzicie, jest śliczna. Em, widzicie już łapkę jej. Em, tutaj jest. Taka śliczna. Paluszki się ruszają, jest otwarta. E, można wsadzić tutaj nawet do niej jakiegoś misiaczka, wszystko, nawet taką szczoteczkę. O, do czesania ona będzie sobie trzymała świetnie. O. I dalej mm, to musimy już zdjąć bluzeczkę. Jak widzicie, rączki są śliczne. Tutaj mają takie fałdki jak na nóżkach. Um, um, tutaj ma trochę przyczerwienione na dłoni, co wcześniej wam mówiłam. E, tutaj ma takie rączki, o. I tutaj też druga rączka. E, mam już mniejsze fałdki i ta rączka jest, ma złożony w pięści, sobie trzyma. Tutaj e, ma, jest grubiutka. Widzicie, ma e, już tutaj korpus, więc tutaj to już nie, nie musicie widzieć. No dobrze, nadszedł ten moment. Musimy, musicie zobaczyć główkę. Hmm, najpierw tutaj robimy tak. O, widzicie śliczne ustka, które i tutaj taki taką um, podbródek. Um, już widać, że jest śliczna ta buziulka. Otwarty nosek ma i tutaj ma normalnie tak się można ścisnąć. I jest mięciutka ta buźka. I dalej. Ojeju, słodziak. Widzicie? Nawet. Yy, ma wczepione rzęski, jest śliczna. Można obracać jej główką. Yy, tutaj ma jeszcze uszka yy, śliczne i waży około trzy i pół kilograma. Jest ciężka.
Ym, tutaj ma kolejne uszko. Jak widzicie, jest śliczna. No to teraz zdejmujemy. O i włoski. Tak. Mm, są trochę po, y, poroztargane są, bo y, w czapeczce były, ale widzicie, teraz je rozczeszę troszeczkę, to będzie lepiej i, i ona jest śliczna. Zaraz ją w całości wam pokażę, ale widzicie, jest śliczna. Mm, mi się podoba bardzo. Zaraz wam ją w całości pokażę. Już widzicie całą lalunię. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jest, ja mówię, że jest śliczna. Um, nazywa się Klara, tak jak wybiera, wybieraliście wtedy, um, kiedy już sama sprzedawałam Adę i się was pytałam. Wybieraliście, wybraliście imię Klara, zagłosowaliście na imię Klara. A więc e, ta lala ma na imię Klara. I teraz już nie ma Ady, ale jest Klarunia. A więc jeśli filmik wam się spodobał, dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie. I wpadajcie na mój kanał Amelciaa T V, który będzie w opisie. A więc do kolejnego filmiku. Pa!